Wolałbym nie lecieć z pilotem, który jest kamikadze, zamiast być racjonalnym samorządowcem. Zajmuje się wszystkim innym, a nie tym, czym powinien, czyli warszawskim samorządem. Przypomnijmy, kiedyś metoda od, od mieszkańca, później metoda od typu nieruchomości, następnie przeszli na metodę od wody, doprowadzili do tego, że mieszkańcy otrzymywali gigantyczne podwyżki. No przecież ja sam widziałem pisma i łzy emerytki, która dostała czterysta złotych, czy nawet więcej, rekordziści dostawali rachunku za odpady. Za odpady, szanowni państwo, nieproporcjonalna, absurdalna stawka, która została w sposób bezduszny wprowadzona rękoma warszawskiej Platformy Obywatelskiej. I tu postanowiłem interweniować. Zresztą dziękuję bardzo, bo pan minister Kaleta też zwracał się do mnie właśnie z prośbą o zablokowanie tych gigantycznych podwyżek. I taką zmianę przeprowadziliśmy w ustawie o czystości i porządku w gminach. Zablokowaliśmy, wprowadziliśmy ten górny pułap, czy kwota nie może być większa niż. I tak właśnie się stało. Ale co się dzieje dalej? Ten system i tak się nie bilansuje, jest to skansen inwestycyjny. Zresztą o tym mówi obecny sekretarz miasta, były wiceprezydent odpowiadający, człowiek katastrofa, nazywający się Michał, nazwisko mający Olszewski, który doprowadził do tego, że niestety, ale dzisiaj mieszkańcy płacą tak gigantyczne koszty. I nowa propozycja, która się pojawia, szanowni państwo. Czyli R I O kwestionuje, nowa propozycja osiemdziesiąt pięć złotych i ponad sto w przypadku jednorodzinnej zabudowy, czyli wielolokalówka, czy w blokach, nieważne, czy to polska emerytka, czy jedno, singiel mieszkający będzie płacił tak gigantyczną stawkę, tylko dlatego, że tu jest właśnie skansen inwestycyjny. I na koniec fakt, który jest bardzo istotny. Jeżeli ktokolwiek dzisiaj mówi, że Rafał Trzaskowski chce się zajmować ekologią, on <clears throat> biega po scenie, mówi o ekologii, jakimś takim szaleństwie, którym e, przedstawia, ale tak naprawdę to nie ma nic związanego z ekologią. Ja Państwu przypomnę, że główny inspektor ochrony środowiska interweniował u pana prezydenta, poinformował go o tym, że jeden z podmiotów e, dostał już trzecią karę administracyjną w zakresie nieprawidłowości, jeżeli chodzi o ustawę o odpadach. Co to de facto oznacza? To de facto oznacza, że miasto powinno natychmiast zerwać współpracę z jednym z podmiotów, dlatego że po prostu nie przestrzega się prawa. No ja...